Lewica to pewien standard, pewna już, mam wrażenie, w Polsce norma. Kiedy zapytamy kogoś na ulicy, czym jest lewica, to myślę, że potrafi ją każda osoba streścić w trzech hasłach. To bezpieczeństwo pracy, to bezpieczeństwo tego, że jeśli pracujemy, to będziemy bezpiecznie i godnie pracować, będziemy godnie zarabiać i będziemy mieli państwo po naszej stronie, jeśli będziemy potrzebować pomocy tego państwa. To kwestia bezpieczeństwa kobiet, bezpieczeństwa mniejszości, bezpieczeństwa wszystkich tych, którzy dzisiaj, w dzisiejszej pisowskiej Polsce nie mogą czuć się bezpieczni. Ale lewica to również przyszłość. To myślenie o tym, jak zbudować nasz kraj, żeby wszyscy mogli się czuć w nim bezpiecznie. Żebyśmy mogli myśleć o naszej przyszłości tutaj, a nie za granicą. Żebyśmy nie musieli myśleć o tym, że chcemy wyjechać, bo się boimy, że chcemy wyjechać, bo się boimy o kwestie bezpieczeństwa, kwestie ekonomiczne. I ta przyszłość to kilka prostych rozwiązań. To zwiększenie nakładów na ochronę zdrowia, to zapewnienie dostępu do psychologa i psychiatry dla dzieci i młodzieży, to kwestia budowy tanich mieszkań na wynajem, tak żeby pielęgniarki, nauczycielki, taksówkarze, kwiaciarki, wszyscy ci, którzy chcą alternatywy dla kupienia mieszkania, mogli z tej alternatywy skorzystać. A ta alternatywa spowoduje, że te mieszkania, które dzisiaj drożeją, te mieszkania na sprzedaż, zaczną tanieć, bo w końcu będzie alternatywa. To kwestia świeckiego państwa. Kwestia tego, że jeśli chcę wierzyć, to mam prawo, mogę pójść do każdego kościoła, do którego mam ochotę pójść, ale z drugiej strony to pewność, że ten kościół nie wtrąca się w sprawy państwowe i w sprawy naszych indywidualnych wyborów. To kwestia pewnego bezpieczeństwa seniorów, o którym mówimy już od dawna. Kwestia renty wdowiej, tego, że potrzebujemy zapewnić seniorom i seniorkom bezpieczną, godziwą emeryturę i renty na poziomie, które pozwalają im godnie żyć. My złożyliśmy projekt renty wdowiej, on leży w Sejmie już od dawna. Później zebraliśmy pod projektem obywatelskim ponad 200 tysięcy podpisów. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie raczył nawet kiwnąć palcem w tej sprawie. Został ten projekt odesłany do komisji i tam zamrożony. My wiemy, że to musi być priorytet, ponieważ polscy seniorzy to są ci, którzy są najbardziej doświadczeni biedą i ubóstwem. A W sytuacji, w której osoba traci swoją najbliższą osobę, z którą przeżyła całe życie, państwo powinno zrobić wszystko, żeby ją wesprzeć. To także tanie leki, maksymalnie za 5 zł, tak żeby wszyscy, którzy chorują, nie tylko seniorzy, ale wszystkie osoby przewlekle chore i te, które po prostu potrzebują wydać większą sumę dzisiaj, jutro nie musiały tego robić. Żeby każdy lek kosztował maksymalnie 5 zł, niezależnie od tego, czy jest refundowany, czy nie. To da się zrobić. My te projekty mamy przygotowane, my te projekty mamy złożone. 4 lata w Sejmie to nie były zmarnowane lata. My ciężko pracowaliśmy. Mamy ponad 230 ustaw, które czekają na wdrożenie, które czekają na to, aż Lewica będzie mogła wprowadzić je w życie. I my z tymi postulatami na naszych sztandarach będziemy startować w tych wyborach i nasza lista pokazuje tę solidność, te konkrety i to, co dla nas jest najważniejsze. Te trzy filary bezpieczeństwa lewicy są na naszych listach, są reprezentowane przez naszych kandydatów i kandydatki.